Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Marcell, a to kolejny odcinek Fortnite'a i dzisiaj gramy sobie oddziały. Także zapraszam do oglądania.
Spokój.
No to się było.
Oj.
Hmm.
A nie wiem, co się dzieje z tym mikrofonem. Słuchawki są warte za stówę, a i tak gówno tutaj. Bo kuzyn mi kiedyś dał.
Ej, dobra, mam pompę i mam M-kę. Macie tutaj M-kę, jak chcecie.
Bo kuzyn mi kiedyś dał te słuchawki, a już ich nie używał. A były w normalnym stanie, teraz nie wiem, co się dzieje.
Dobra, nie jest niebieska pompa. Ha!
Po prostu, po prostu będę wyciszony i tyle.
Ale Ready... O, wsiadłem sobie.
Idzie pan?
Czemu się, czemu się do mnie patrzysz do tyłu?
Kurde, chłopaki sobie chciałem sobie siorbę jeszcze ogarnąć, ale
Zobaczyć.
Patrz, jaki ten, jak masakruje łódkę.
<laughs>
pozbierali.
Ready tam...
Adam Małysz leci! Oj, oj, oj.
Ready tam lutuje, a my tu wariujemy.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie mam skoczyć, żeby się nie zabić.
Na pewno nie na piasek, bo na piasek boli.
Nigdzie nie ma miejsca.
No nieźle.
Tu
To wam zabrałem.
Dobra, chałupa jest prawie cała zniszczona.
i drugi tam. Tak.
A Ready gdzieś ucieka. Dawaj.
Ridi poszedł sobie na plażę pozbierać jeszcze muszelki.
Ready jak zawsze, Ready jak zawsze sam.
Nie ma bata, że to wyje.
Dobra. Dawaj, weź sobie te kolapsy.
Bursztyn. Tyn.
Bo się to skolapsować, wiesz? Tam jeszcze, tam się trzyma jeszcze. Tu się jeszcze trzyma. Tam.
Dobra, bo oni, oni do wody wszyscy spadli, no to kurde.
Zaraz mi strefa zejdzie.
Oni mają snajperkę, uważajcie. Ready, nie stój tak w miejscu, bo dostaniesz.
Bo oni się podno...
Widzę.
Właśnie. Dobra, oni mają strefę.
Podnoszą się, ładują.
Dobra, musimy do nich przyspamić jak większość graczy. Dobra, bo to jest jeszcze drugi.
Oj, jak mnie przysnajpił. Oj, jednak miałeś rację, żeby się nie ruszać.
No.
Żeby się ruszać jednak.
Ej, dobra, bo oni...
Leży.
Dobra, nice. Dobra, idę do...
No bo leżą.
idę Ridiego podnieść.
Chodź tu.
Idę Ridiego podnieść szybciutko.
Chodź tutaj.
Chodź, Marcelku, szybciutko, mam jeszcze siedemdziesiąt cztery życia, dwa.
Bo ja jest ludzi.
Dobrze, już idę.
siedemdziesiąt.
Musimy wejść. Musimy tutaj wejść, bo tu jest dobry ludzik. Tu wiem, ktoś tu wejdzie. Bo tu są ten kał.
No idź, Kubuś, idź.
Kałach jest, ale ja nie mogę wziąć, bo ja mam apteczkę, idę się wychylać.
Ja zaraz tam pójdę. No co to za siedzenie w krzaku? Dobra, ja się muszę uleczyć.
Okej, strefa jest. Kurde, ja mam jednego killa i mam wolną pompę. Kto chce wolną za szybką?
E, ja mam, ja mam wolną niebieską.
Możesz, Kubuś, sobie wziąć.
Też mam właśnie wolną niebieską.
Możesz, Kubuś, wziąć moją zieloną.
Nie, ich panciupie.
Ja i tak, wiesz, jak to tam.
Dobra, ja masę muszę zabić.
Ja mam siedem drewna i pięćset metalu, także dla mnie to jest nic.
Co jeszcze? Ej, dobra, może jakoś tam Bo ja mam...
Gość ma biało.
Ja miałem...
Gość ma biało, gość ma gość biało. Tu macie strzelacie, no, ucieka.
Ja miałem...
Ma biało totalnie.
Ja mam auga, to można szybko tam wbijać. Dobra, bo Riddy tam strzela do gości.
Bo naparza z tym z minigana.
Leży jeden, leży jeden.
Dobra, jest.
Dobiłem go. Brawo.
Ha, oni jeszcze tam, oni jeszcze z górki do mnie strzelają tam. Cały czas.
To uważajcie, jeszcze jedni są. Dobra, dwóch leży sam.
Ej, ten jeden ma loła.
Dojeżdża typ. Tu jest typ. Typ dojeżdża.
Ten jeden musi... Ten jeden musi mieć loła.
Dostał dwadzieścia cztery.
Czekaj. Riddy, chodź, masz, masz Riddy.
Chodź, chodź.
Masz Riddy, ammo do minigana.
Chodź. Ona jest w strefie chyba.
Idę.
Ona jest w strefie, chodź, chodź, będziemy mieć, będziemy mieć na nim przewagę. Jak przyjdziemy. Ja buduję, ja buduję.
Nie wiem, gdzie mi rzuciłeś, kurczę. Tutaj, dobra.
Ja buduję. Czas. Chodź, chodź, ja buduję.
Dobra, bo oni...
Coś Ktoś wziął tam.
Oni mogą być niebezpieczni.
Leży jeden.
Dobra.
Chodź.
Dobra, to ja wam idę do nich. Riddy, o, Riddy, strzelaj tak.
Dobra, dojeżdżamy.
Strzelaj, Riddy, tak, strzelaj.
Idzie robi robotę, tylko wiecie, poczekajcie, bo mi się przegrzewa maszyna.
Wjeżdżaj, Marcel, dawaj, idę mu pomóc.
Niestety, przepraszam was, ale nagle się po prostu skraszował program i nie nagrałem. Oczywiście zrobiłem wina, dlatego postaram się wam to pokazać jakoś na powtórce. No gierka ogólnie była fajna, fragów dużo nie było, aczkolwiek ostatni mój frag był niezły. Więc już wam to wszystko pokazuję, także lecimy. Także no jak to widzicie, ja tutaj po prostu sobie augiem wspomniałem, oni tutaj chcieli od razu uciec z tym. Właśnie trafiłem tutaj wtedy gościa. Niestety launchpada nie zniszczyłem, aczkolwiek ten drugi już chyba wtedy nie poleciał. Więc no oni tam uciekli właśnie, no i yy, no i w sumie to jeszcze nie było wygrane, bo jeszcze tam chyba dwie osoby zostały. To zaraz zobaczycie. Jeśli tam ostatni gościu tutaj, bo tu jeszcze dwóch zostało, ten jeden był strasznie niebezpieczny, bo on właśnie mi wcześniej tak, takiego lejza sprzedał. Obił mnie strasznie, więc tutaj było ciężej już. To był poziom, no ale yy, no jak widzicie tutaj sobie stałem za murkiem. Więc jakoś było, o teraz to, teraz, teraz chciałem go przysnajpić. No i tutaj właśnie, e, dobra, ten jeden zginął i teraz nam został ten ostatni. I tutaj właśnie ja tak wszedłem na H G. E, jak widzicie, właśnie tutaj on się strasznie budował. To no, gracz, który tu się bardzo budował. E, no ja tutaj ników nie pokazuję, szkoda. A, ja tutaj podzieliłem matsy. Jest to jeszcze chyba trochę... Dobra, nieźle. O, dobra, i tutaj siądzie ta, tu, tu zaraz powinna siąść ta ostatnia snajpa. Jak on właśnie się wychylił. Tylko kiedy to będzie? No ja tutaj nieźle. Dobra, i tu weszła ta ostatnia snajpa. No i co? Ja wam dziękuję, to by było tyle. Żegnam was i do kolejnego odcinka. Siema!